Nie wygrał Łukasz, twój podopieczny. Tutaj wiemy, że wygrał Dominik od Thompsona i Barona. Co myślisz o tym werdykcie?
Wielkie gratulacje dla Dominika i oczywiście wielkie gratulacje dla wszystkich uczestników, ale oczywiście moje serce pozostaje przy moim zawodniku, czyli przy Łukaszu, który jest absolutnie utalentowanym muzykiem, artystą z otwartą głową i myślę, że podziałamy sobie muzycznie po programie. Również podziałamy sobie na moim jutrzejszym koncercie w Klubie Niebo w Warszawie, ponieważ zaprosiłam wszystkich uczestników z programów live, żeby potowarzyszyli mi na scenie i to będzie ogromny zaszczyt, że będziemy mogli razem zaśpiewać. Ja bardzo kibicuję każdej osobie, która tutaj się pojawiła na tej scenie, bo to jest naprawdę dowód ich determinacji, odwagi i chęci zawalczenia o swoje marzenia.
A co myślisz o tym werdykcie? Czy słusznie wygrał Dominik?
Vox Populi. Jak najbardziej to był głos telewidzów. Także gratuluję Dominikowi. Gratuluję również oczywiście Łukaszowi, bo jego wykony w tym finałowym odcinku były... Będę do nich na pewno nie raz wracać i myślę, że Państwo też będą wracać, bo to był majstersztyk. Po prostu czułam, że tam było wszystko. Tam była interpretacja, tam były emocje, serce. Absolutnie, absolutny mistrz.
Gdybyś ty miała tego wyboru dokonywać, a nie widzowie, to wybrałabyś kogo?
<laughs> To wiadomo, że Łukasza, no to nie ma absolutnie innej opcji, innego wyboru. Łukasz jest dla mnie totalnie głosem Polski. Absolutnie fenomenalny wokalista, ale oczywiście tutaj było całe mnóstwo fenomenalnych wokalistów, oczywiście na czele ze zwycięzcą Dominikiem.
Czy miałeś jakiś taki moment, że myślałaś, że jednak wygra Łukasz, że niedużo mu brakowało?
Tak, ja przez cały ten finał siedziałam trochę jak na szpilkach i moje tętno po prostu wystrzeliło. Do końca chyba każdy z trenerów miał nadzieję, że to właśnie jego podopieczny wygra ten program. Ale to chyba normalne uczucie, bo my naprawdę się z nimi zżyliśmy, polubiliśmy się i przede wszystkim poznawaliśmy się, wymienialiśmy się wiedzą, bo to jest po prostu obopólna wymiana.
Jak w takim razie widzisz teraz karierę Łukasza? Co przed nim?
Życzę mu jak najlepiej. My na pewno wejdziemy niedługo do studia, żeby robić kolejne kawałki, bo to jest fascynujące, że Człowiek też z takim bagażem i doświadczeniem jest gotowy na to, żeby rozpocząć nowy rozdział w swojej karierze muzycznej, żeby otworzyć się też na nowy, nieodkryty obszar, oczywiście czerpiąc z tego doświadczenia, które ma, ale jednocześnie mając tak otwartą głowę na to, co może przyjść, że tego mu bardzo życzę. Tej hitów radiowych przede wszystkim i to, żeby koncertował jak najwięcej.
Dzisiaj jesteśmy na finale The Voice of Poland, ale czy wiesz już, czy będzie kolejna edycja i czy ty w niej wystąpisz?
Nie mam pojęcia, nie mam takich informacji. Mogę tylko powiedzieć, że jest to absolutnie praca moich marzeń.
Czyli chciałabyś być w kolejnej edycji?
Tak, jak najbardziej. Jak najbardziej. To jest ten plan, to wydarzenie, to legendarne wydarzenie. Ja się tutaj czułam jak w domu dzięki produkcji, trenerom, uczestnikom, bandowi, tancerzom, publiczności w studiu. To wszystko naprawdę ma niesamowity ładunek emocjonalny i bardzo dobrze mi tutaj jest.
Czy chciałabyś mieć wpływ, gdybyś mogła mieć wpływ na to, kto będzie obok ciebie na tych krzesłach jurorskich, to kogo byś wybrała?
Kurczę, nie zastanawiam się w ogóle zupełnie nad tym. Chcę tylko podkreślić, że trenerzy przyjęli mnie jak po prostu część swojej rodziny. Dawali mi mnóstwo rad na początku i wskazówek, także zupełnie nie zastanawiam się nad tym. Niech pozostanie tak, jak jest.